Okej, hejka, kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie tutaj z Samocie. A dzisiaj wam pokażę wszystkie prezenty, które dostałam na gwiazdkę. Jeszcze jutro też dla was coś nagram, ponieważ do mnie wuja przyjeżdża i też mama mi mówiła, że ma dla mnie prezent, a więc też wam jutro nagram, co dostałam od mojego wuja, ale chociaż mały shorts, nie zwracajcie na to uwagi, ponieważ mam pomalowany paznokieć przez moją kuzynkę małą. No, dobra, już nie wnikajmy, zaczynam od prezentów. Prezent number one. Prezent number one to jest tu, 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 tu. Moja piżamka. To jest, jak widzicie, piżamka z Pikachu. Tak wygląda Pikachu, a tak wygląda napis. Pikachu. Tak ona wygląda mniej więcej, tam hałasują dzieci, a więc to nic, nie zwracajcie uwagi. Tak ona wygląda. Jest ona, ta bluzka jest, patrzcie. Jest bardzo, dobra, nie pokażę wam tego za bardzo. Ale ona jest prawie że do kolan. Spodnie takie też z Pikachu, bardzo cute. 10 na 10. Kolejny prezent, czyli number two. Ok, zaczniemy od najmniejszych, czyli od słuchawek, tak na serio. Ok, prezent number two to jest słuchawki. Tak one wyglądają, wiem, że one są trochę dziwne, o, paznokieć, ale no niestety tak no jest, takie są dziwne. Nie było innych, chciałam takie AirPodsy, takie, to są takie słuchawki na kablu, ale takie małe białe, ale te też są git i zaraz wam je pokażę. O. To są te słuchaweczki, a zaraz ja wam pokażę, jak mam je w uszach. Tak wyglądam, jest bardzo fajnie. Op, wypadła. <laughs> Czasem trochę wypadają, ale to nic, jak za lekko włożę. <coughs> O Jezus. Ale i tak 10 na 10. I są fioletowe, kochani. Prezent number three. Ała, urapnęła się. To jest piasek kinetyczny, taki o. On jest fioletowy, jak widzicie. Może na shortsie jutro wam nagram i wam pokażę zawartość tego, ale on jest taki. Tak wygląda, tak z boku i tak tutaj. Ma różne foremki, ma łapeczkę, ale to wam pokażę na shortsie. Prezent number four, jak się nie mylę. A, i jeszcze ten piasek miał taki basenik do bawienia się w właśnie tym piasku, a więc super. Dobra, prezent number four. Prezent number four to taki sketchbook, czyli inaczej rysownik. Ja ostatnio bardzo polubiłam rysowanie, też możecie mi zadawać w komentarzu, jakie rysunki mam rysować. I to on tak wygląda, takie ma zwykłe kartki. Już tutaj narysowałam <laughs> serduszka i gwiazdki. Ale jest bardzo fajny, bo ostatnio też narysowałam minionka i go pokolorowałam na shortsie. A więc możecie też mi Mówić, co mam narysować. Oczywiście w komentarzach już jedna osoba mi się zapytała, czy narysuję Wednesday. Już kiedyś rysowałam, ale wam nie pokazałam na shorcie, a więc narysuję drugą specjalnie dla was. Więc rysownik 10 na 10. Kolejny prezent number 5, jeżeli się nie mylę. A i statyw i tą piżamę już wam pokazywałam, a więc no tak. I jeszcze ten statyw ma takiego pilocika, który mogę włączyć, jak chcę nagrywać. I te słuchawki mają takie pudełko jak do AirPodsów. Dobra, prezent numer 5. Prezent number 5, it's plecak. Plecak, wiecie, po co mi jest? Jest troszkę duży i aż za duży troszkę. On jest, coś tu jest? No dobra, bo już myślałam, że czegoś nie wyciągnęłam, bo też tam w środku miałam prezenty. Bo czasem jak jeździmy w szkole na wycieczkę, na przykład jak pojechaliśmy do Poznania, to nie mieściło mi się wszystko w mój plecak. No bo ja biorę na przykład popita, albo słuchawki, albo książkę do czytania, telefon na podróż, bo my siedzimy zawsze na tyłach i tak sobie gadamy. No i czasem też chcę się spać, jak wstaję o 6 do szkoły. No i mi się wszystko nie mieści w ten plecak, znaczy w tamtym, co mam, taki niebieski, poczekajcie. W ten mi się nic nie mieści za bardzo, ale jest piękny, też go dostałam na gwiazdkę w tamtym roku. No i to jest o wiele większy, ale też jest git na wycieczkę. Jest taki bardziej do szkoły, ale jest git i na wycieczkę. <coughs> Prezent number 6. Ok, prezent numer 6, czyli przedostatni, to są takie, poczekajcie. To są takie koraliki, takie piękne. Tak wyglądają. Tutaj są literki, serduszka i to są takie malusieńkie koraliki, do których jeszcze miałam takie dodatki, takie serduszka, buźki, takie przywieszki, że można zrobić przywieszkę sobie, nożyczki takie cute i taki też gumka do robienia bransoletek, a więc też 10 na 10, bo są super. Ok, prezent numer 7, czyli już ostatni prezent. A jutro jeszcze jeden dostanę. Ok, prezent ostatni, czyli prezent numer 7 to jest to. Tak, kawałek plastiku i kawałek drewienka, w którym jest to. A. <coughs> Patrzcie, tu ja się nagrywam, tu jestem ja. No i to jest właśnie ten kawałek plastiku z drewienkiem, który ma w sobie lustro i takie jakby półeczki. O, tu jest. Tu jest właśnie do tego naszego statywu. Tu jest bloczek do mojego telefonu. Dobra, nie przedłużając. Tutaj on ma takie fajne szufladki na pomadki czy coś takiego, a tutaj jest piękne lusterko. I tak się fajnie zamyka. Tutaj ma taki jakby skóra czy coś takiego i tak się fajnie zamyka dla kosmetyki. Okej, mam nadzieję, że już wszystkie prezenty wam pokazałam. A jeszcze zapomniałam do koralików to dołożyć.
Okej, mam nadzieję, że już wszystkie wam prezenty pokazałam. Jeszcze wam pokażę, jak to zaraz wygląda po złożeniu. Tak. <coughs> Ogólnie mam nadzieję, że takie filmiki wam się będą podobały. No nie jestem jakoś super w robieniu filmików, ale jakby było chociaż kilka łapek w górę, to bym była bardzo zadowolona. Staram się być jak najbardziej miła dla was w tych odcinkach. No nie staram się jakoś mówić do was tak, no, niemiło, no i staram się mówić miło, a więc... Jezus, dzieci, uciszcie się. Mniejsza z tym. I no po prostu chcę być dla was wesoła i milutka. Mam nadzieję, że wszystkie prezenty wam się podobały. Piszcie w komentarzach, jak będą odblokowane, bo czasem mam zablokowane. A więc piszcie, jak jeszcze mogę filmiki dla was nagrać, może jakieś challenge, piszcie może pytania, to na nie odpowiem też na jakimś filmiku, proszę was bardzo, bo serio chciałabym trochę podpowiadać na pytania. Albo też zrobię taki odcinek, gdzie rodzina mi zadaje pytania. Znaczy napiszcie sobie na kartce te, co mi rodzina zadała i... <coughs> Jezus. I właśnie będę wam odpowiadała. Napiszę mama, tata, babcia, dziadek i tak w kategorii będzie. A więc jak zostawicie chociaż 50 łapek w górę, to nagram taki odcinek dla was. I proszę chociaż o 500 subskrypcji, albo chociaż ten 1000, żebyśmy dobili do 1000, to zrobię specjał. Dobra, nie przedłużając, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, no bo jak nie będziecie mieli <coughs> dzwoneczka do mojego kanału, no to nie będziecie wiedzieli, ile filmów przychodzi i w jaki dzień i kiedy, a więc będziecie wiedzieli na bieżąco, jak zostawicie teraz dzwoneczek. Daję wam kilka sekund. Okej, zostawiliście już, to ja się z wami żegnam. Pa, pa i miłych i wesołych świąt od mojej całej rodziny. Pa, pa.